Dzień dobry, Daszbur, witamy Was w kolejnym odcinku Co w lesie piszczy.
Dzisiaj nietypowo, bo nie zabieramy Was do lasu, tylko zabierzemy Was na łąkę. Ale to nie jest byle jaka łąka. O co tutaj dokładnie chodzi, sami zobaczcie. Stoimy właśnie wśród trzydziestu dziewięciu gatunków różnych roślin. Wysialiśmy je tutaj po to, żeby nie tylko w tym roku, ale też i w przyszłych latach cieszyły wszystkie dzikie zapylacze. Głównie tutaj są posiane byliny, one będą kwitnąć w następnych latach, a to, co widzicie, to są rośliny jednoroczne. Miejsce to, w którym się znajdujemy, jest nie do końca zwyczajną łąką, bo gdzie jesteśmy?
Tak naprawdę znajdujemy się w mieście, w Opolu, w dzielnicy Kolonia Gosławicka.
Tak, za nami widać domy, budynki. W miejscu, kiedy rozpoczynaliśmy tutaj tworzenie łąki kwietnej, mieszkańcy wystraszyli się, że powstanie kolejne jakieś osiedle domków. Bardzo się zdziwili. Cieszymy się, że tak pozytywnie byli zaskoczeni tym, co tutaj powstało, bo powstała fajna łąka. I to właśnie dla kogo powstała ta łąka?
Ta łąka oczywiście powstała dla tych dzikich zapylaczy, które, którzy, które robią tak nieocenioną pracę. Zapylają te wszystkie rośliny, nie tylko właśnie kwiaty, ale również e, wszystkie krzewy, drzewa i tak dalej.
Dokładnie, no jest problem, sama pszczoła miodna, o której tak często słyszymy, ratujmy pszczoły, nie jest do końca zagrożonym gatunkiem, ponieważ nią zajmują się specjaliści, czyli pszczelarze. Natomiast wszystkie inne dzikie zapylacze mają troszeczkę problemu, ponieważ teraz wszyscy mamy piękne, równe, gładkie ściany budynków, nie ma stodół, nie ma rozwalających się jakichś szopek, nie ma gdzieś tam tej słomy wystającej i tych przestrzeni w mieście czy nawet na wsiach, żeby te dzikie zapylacze mogły poskładać jajeczka, jajeczka jest niestety bardzo mało, a właściwie coraz mniej. I też jako symbol, mamy tutaj taki symbol tych domków.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie bardziej symbolicznie faktycznie, tak jak tutaj Jacek mówi, postawiliśmy kilka takich domków zbudowanych i stworzonych razem we współpracy z Fundacją W Rozwoju.
Pozdrawiamy bardzo fundację.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Mamy nadzieję oczywiście, że te domki zostaną zamieszkane przez owady.
Ale to jest ten symbol, który ma właśnie zwrócić uwagę na to, że takie miejsce to nie musi być koniecznie domek dla dzikich zapylaczy, ale może kawałek jakiejś starej szopki, kawałek jakiegoś miejsca w waszym ogródku pozostanie dziki.
Tak wyglądało to miejsce jeszcze niedawno. Ugór, nieużytki z dużą ilością nawłoci. W tym roku z inicjatywy Nadleśnictwa Opole udało się przekształcić to miejsce właśnie w tą piękną łąkę kwietną, która cieszy oko nie tylko nas, ale i okolicznych mieszkańców.
No, plan był niesamowicie prosty. Zwiększyć różnorodność biologiczną miejsca, które było może nie do końca e, pustynią biologiczną, bo no, ta monokultura nawłoci tutaj była z kilkoma e, samosiejkami, ale zmieniliśmy to miejsce e, jednak w raj dla dzikich zapylaczy. I wcale to nie było trudne, a warto zaznaczyć, że jest to nasza pierwsza łąka kwietna, ale to też dzięki temu, że mieliśmy kontakt z wspaniałymi specjalistami, tą mieszankę na łąkę wilgotną, bo tutaj mamy mieszankę na łąki wilgotne, zakupiliśmy z firmy Toraf spod Kluczborka, lokalna firma niedaleko Opola. Są specjalistami, jeżeli chcecie, śmiało też możecie do nich się skierować po nasiona. Bardzo łatwo taką łąkę okazuje się zrobić. Nie jest to trudne, zachęcamy. Jeżeli chodzi o tą łąkę, coś tutaj jeszcze jest. To nie są tylko kwiaty i byliny.
Oczywiście, że tak. Taka łąka to nie tylko kwiaty, nie tylko byliny, ale oczywiście nie możemy zapomnieć o drzewach. Posadziliśmy tutaj kilkadziesiąt, e, kilkadziesiąt drzew jabłoni starych gatunków, które w przyszłości kwitnąc i rozrastając się oczywiście też będą. E...
Nam dadzą kawałek cienia na pewno mieszkańcom, a jesienią będą mogli przyjść na smaczne, smaczne jabłka. Na sam koniec, podsumowując, chciałbym Wam powiedzieć, że ta łąka ma być takim symbolem, żeby każdym instytucjom, firmom, które mają kawałek zieleni, zapaliła się taka lampeczka, że może coś takiego u siebie zrobimy. Zachęcamy nie tylko do tworzenia łąk kwietnych. Jeżeli macie kawałek ogródka, możecie zrobić mały pas kwietny. Jeżeli nie macie ogródka, też możecie mieć coś łąkowego. Możecie zrobić taką mini łąkę kwietną w swojej doniczce. To już wszystko na dziś. Zapraszamy na kolejne odcinki Dashbur.
Do widzenia.